Dzisiejsze słowo będzie jeszcze inne. Nagrywałem je w plenerze. To była msza dla myśliwych na rozpoczęcie sezonu z okazji świętego Huberta. Klimat był taki, jaki był. Był poranek, było zimno. W plenerze szum aut i wiele innych rzeczy. Bardziej takie coachingowe to słowo, ale myślę, że wielu z Was będzie mogło coś dla siebie z tego wyciągnąć. Życzę Wam miłego słuchania i wyciągnięcia wniosków dla swojego życia. W Ewangelii usłyszeliśmy Jezusa, który odwoływał się do zwierząt. On często w swoim nauczaniu pokazywał zwierzęta i to nie bez kozery. Chciał przez to coś powiedzieć. Dziś usłyszeliśmy, przypatrzcie się ptakom powietrznym. Innym razem mówił o owcach, o barankach i za każdym z tych zwierząt, o których mówił Jezus, kryła się jakaś symbolika. Kiedy mówił o owcach i barankach, to one symbolizują ludzi, którzy należą do Boga. W tej samej Ewangelii możemy usłyszeć również słowa Jezusa, który mówi o wilkach. Jest to biegun jak gdyby przeciwny wobec owiec. Posyłam was jak owce między wilki, a za wilkami kryją się fałszywi prorocy, którzy przychodzą w owczej skórze, a wewnątrz są wilkami. O ptakach niebieskich usłyszeliśmy dzisiaj. To przykład Bożej opieki nad stworzeniem, że Bóg troszczy się bardziej o nas ludzi niż o ptaki. Jest jeszcze wiele innych fragmentów w Ewangelii, kiedy Jezus mówi o zwierzętach, na przykład o wężach, o gołębiach, o wielbłądzie, świniach, psach, rybach, o wołach i o osłach. W nauczaniu Jezusa zwierzęta były obecne, ale pozwólcie, że dzisiaj odwołam się do jednej historii, która mi się w życiu przydarzyła. Kiedyś o takiej porze jak tam mniej więcej, albo trochę wcześniej, jesienią, miałem swój dom nad jeziorem, taki letniskowy. I kiedyś siedziałem sobie na ławce i patrzyłem na niebo. I zauważyłem dzikie gęsi, które odlatują na południe. I mam teraz pytanie do was, to będzie konkurs. Kto pierwszy odpowie, dostaje nagrodę. W jakim kształcie układa się ten klucz dzikich gęsi? Czyli?
V.
V, brawo. Ex aequo, panowie. Dokładnie w kształcie litery V. Wyobraźcie sobie, że zacząłem to nurtować, dlaczego te gęsi lecą i ten klucz się układa w literę właśnie V. I zacząłem trochę czytać, szukać. Dzisiaj jest to łatwiejsze, bo jest A I, można sobie zajrzeć do, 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 do niego i wszystko znajdziesz. Ale wówczas trafiłem na książkę, w której ktoś opisywał właśnie ten fenomen. I chciałbym dzisiaj wam o tym opowiedzieć. Po pierwsze, Ptaki, które lecą, poruszają skrzydłami i wytwarzają coś na zasadzie takiego tunelu aerodynamicznego. Ta fala po prostu sprawia, że się taki tunel wytwarza. I jeżeli jedna gęś leci za drugą, to ona ma mniejszy opór do pokonania. I okazało się, że gęsi lecząc tym, lecąc w tym kluczu, mogą pokonać dystans o ponad siedemdziesiąt procent dłuższy, niż by leciały pojedynczo. Myślę, że od gęsi możemy się czegoś nauczyć. Gdybyśmy jako ludzie dążyli w tym samym kierunku, tworzyli wspólnotę, coś razem próbowali osiągnąć, to łatwiej byśmy to osiągnęli i do tego doszli. Gdy któraś gęś wyłamuje się z tego klucza i próbuje lecieć sama, to się dość szybko męczy. Jeżeli jest mądra, a jest mądra, to po chwili wraca i korzysta z siły nośnej wypracowanej przez ptaki, które lecą przed nią na przodzie. Druga sprawa. Gęś, która leci na przedzie, ta gęś prowadząca, ona wykonuje najcięższą pracę, bo ona idzie pierwsza, rozpruwa te powietrze i ona się szybko męczy. Nie jest w stanie lecieć non-stop na przedzie. Co jakiś czas po prostu spada na koniec tego stada i leci odpoczywając. Ten mechanizm wykorzystuje na przykład kto? Brawo! Nagroda kolejna dla pana. Wykorzystują kolarze. Dokładnie tak. Więc y, warto przyglądać się tym ptakom, nie tylko ptakom, ale, ale tutaj konkretnie gęsiom, by czegoś się nauczyć. I jeszcze jedna taka uwaga moim zdaniem, że nie da się być non-stop liderem w życiu, słuchajcie, i być tym, który idzie pierwszy, bo wykonujesz najcięższą robotę. Czasami warto odpuścić, zejść na bok, pozwolić komuś innemu coś w życiu zrobić. Nie ma Rysia, więc się pewno nie obrazi. Pytałem ile ma lat, kiedy rezygnuje z funkcji. Na razie się trzyma mocno tego stołka. Trzecia rzecz. Kiedy gęsi lecą, to co jakiś czas wydają taki specyficzny dźwięk, tak zwane pogęgiwanie. Zbadano, słuchajcie, co to jest. Okazuje się, że te gęsi, kiedy pogęgują, to jest to taki sygnał, który dodaje otuchy. Jest to bardzo pozytywnie wzmacniający sygnał tę, która idzie na przedzie. Tak sobie pomyślałem, jakie ludzie wydają komunikaty za plecami innych. Dokładnie tak. Rzadko kiedy pozytywne i wzmacniające. Z reguły komuś, przepraszam, obrabiamy, nie wspomnę, którą część ciała. Kolejna rzecz, która mnie zafascynowała w życiu gęsi, to to, że kiedyś, kiedy jedna z nich na przykład zostanie postrzelona, to wasz udział, albo kiedy jest chora na przykład, to wyobraźcie sobie, że dwie inne eskortują ją na ziemię i opiekują się nią tak długo, dopóki nie wydobrzeje albo nie skończy życia. I dopiero wtedy szukają kolejnego stada, dołączają się do niego i lecą dalej. Pomyślałem sobie znowu o ludziach, przez analogię, co my jako ludzie robimy, kiedy załóżmy, moja żona się zestarzeje albo zachoruje.
Brawo! Nie będzie nagrody za to szukanie młodszej. Nie pochwalam tego. Ale tak w życiu jest. Kiedyś mówiłem pokazanie też do myśliwych i jeden z nich potem podszedł do mnie i powiedział mi tak, wiesz co mówi? Jest jeszcze jedna rzecz, której nie powiedziałeś na temat dzikich gęsi. Ja mówię, jaka? A on wyobraź sobie, że kiedy one schodzą na ziemię po to, żeby odpocząć albo żeby się posilić, najeść, napić, to na zewnątrz tego stada, tego obiektu wystawiają straże, które stoją i one patrzą, czy coś im nie grozi. Tak jest?
Tak jest.
No to mamy kolejną rzecz. I zobaczcie, a co my jako ludzie robimy, gdy chodzi o bezpieczeństwo naszego stada? Mojej rodziny? Czy uważnie pilnujemy pewne rzeczy, czy nie przegapiamy jakichś niebezpieczeństw, które się pojawiają? Mówi się czasami tak potocznie głupia gęś, albo że masz ptasi móżdżek. Powiem wam, że chciałbym mieć taki ptasi móżdżek jak te gęsi i być taką głupią gęsią jak oni. Czy jest jakaś jeszcze inna sprawa, o której wy wiecie jako myśliwi na temat dzikich gęsi, o której ja nie mówiłem? Będzie specjalna nagroda, jak ktoś coś wymyśli. Nie ma. No dobrze.
Z całego serca dziękuję za wysłuchanie udostępnionych przeze mnie treści. Mam nadzieję, że pogłębią one Twoją wiarę i wniosą coś dobrego do Twojego życia. Twoje wsparcie oraz modlitwa są dla mnie inspiracją i motywacją do dalszego dzielenia się Słowem Bożym. Jeśli chcesz wesprzeć kanał, zapraszam Cię do odwiedzenia opisu filmu, gdzie znajdziesz informacje, jak można to zrobić. Z góry dziękuję za każdą pomoc i za to, że jesteś częścią tej duchowej wspólnoty. Do usłyszenia i do zobaczenia.